Cześć! Zapraszamy Was na drugą edycję Misji Regeneracji. Jest to projekt dla osób, które chcą odpocząć w ruchu z nauczycielami w gruncie ruchu.
Gabrielnia to miejsce prowadzone przez dobrych ludzi. Mieszkać będziemy w przytulnym domu, którego sercem jest otwarta kuchnia do wspólnego gotowania.
Obok znajduje się unikatowa kopuła, w której będą odbywać się zajęcia. A wszystko to w zaciszu natury.
Wierzymy, że człowiek jest całością, czyli połączeniem ciała, ducha i umysłu. Dlatego program Misji Regeneracji zaopiekuje się Wami w całości. Na zajęciach ze świadomości zmysłów pomogę odnaleźć wibracje, oddech, ciszę w umyśle. Jak to wszystko ze sobą połączyć, żeby zrozumieć, czym jest energia, jak nią operować i robić to bez zbędnego wysiłku.
Na wyjeździe poprowadzę rozluźnienie przez drżenie. Jest to metoda, dzięki której poczujecie lepiej siebie, wibracje rozluźnią Wasze ciało i dzięki temu będziecie mogli lepiej poradzić sobie z codziennymi wyzwaniami.
A na naszym warsztacie poznamy narzędzia do samoobsługi ciała.
Wspólnie zbudujemy dobre nawyki korzystania z kręgosłupa i codziennej higieny stawów.
Wszystkiemu towarzyszyć będzie kreatywna zabawa w kontakcie z drugą osobą.
Do zobaczenia siódmego czerwca!
Na co dzień dbasz o innych.
Tym razem zadbaj o siebie.
To będzie czas dla Ciebie.